E, tutaj zakładamy dla uproszczenia, dla uproszczenia zakładamy, że <clears throat> jest to takie działo jak w osiemnastym wieku, czyli rzeczywiście następuje strzał i całkowity odrzut występuje, czyli to działo się po prostu cofa. I teraz tak, z działa tego wystrzelono wzdłuż torów kolejowych pocisk pod kątem czterdziestu pięciu stopni do poziomu. Droga odrzutu działa to trzy metry. Znaleźć szybkość początkową pocisku, jeśli wiadomo, że masa platformy wraz, yy, platformy wraz z działem wynosiła dwadzieścia tysięcy kilogramów, masa pocisku dziesięć kilogramów, a efektywny współczynnik tarcia kół wagonu o szyny to dwie tysięczne. To dwie tysięczne. No ja już tutaj przygotowałem, żeby to sprawniej poszło, przygotowałem dwa rysunki. Jeden rysunek, bardzo profesjonalnie narysowane działo. I drugi rysunek to już jest działo po, po wystrzale. I teraz co jest czym na rysunku? Zobaczcie. W przypadku zadań, które mamy z mechaniki, to tak jak tutaj już mówiłem, koniecznie trzeba jakieś, jakiś rysunek zrobić, mniej lub bardziej precyzyjny. Oczywiście jeśli on podlega ocenianiu na maturze, no to naturalnie trzeba go zrobić jak, naj, jak najprecyzyjniej i jak najlepiej, ale w ogóle rysunki są bardzo, bardzo użyteczne. No i teraz tak, tu mamy sytuację początkową, to jest powiedzmy sytuacja pierwsza, tu jest powiedzmy sytuacja druga. W sytuacji pierwszej mamy wewnątrz tego działa, ja tak symbolicznie tylko zaznaczę pocisk, pocisk, który jeszcze nie został wystrzelony. Oznaczmy sobie, yy, oznaczmy sobie armatę, armatę razem z wagonem, czyli całość oprócz tego pocisku, całość oznaczmy sobie numerkiem dwa, że to będzie ciało numer dwa, natomiast pocisk to będzie ciało numer jeden. I teraz podstawowa sprawa, wszelkiego rodzaju wystrzały, wybuchy i zderzenia. To są trzy sytuacje, w których bezwzględnie korzystamy z zasady zachowania pędu oczywiście, zasady zachowania pędu. W tym zadaniu będzie trzeba więcej zastosować niż tylko zasadę zachowania pędu, ale jak chodzi o wybuchy, wystrzały e, i zderzenia, zarówno sprężyste, jak i niesprężyste, to oczywiście ta zasada zachowania pędu jest tutaj koniecznie, e, trzeba ją koniecznie zastosować. No dobra, czyli mamy sytuację początkową, w której, w której te dwa obiekty są nieruchome, czyli to jest wszystko przed wystrzałem, czyli mamy prędkość powiedzmy V dwa, która wynosi zero i mamy prędkość V jeden, która wynosi zero. Co oznacza, że zarówno armata razem z tym podwoziem, jak i pocisk mają pęd równy zero, czyli sumaryczny pęd układu jest równy zero. Czyli zaznaczmy sobie od razu, że pęd całkowity jest równy zero. Ok, teraz następuje wystrzał.
W wyniku wystrzału ten pocisk oczywiście wylatuje z podaną w zadaniu, opisywaną w zadaniu prędkością, podaną nie dlatego, że to jest to właśnie, co my mamy policzyć. Czyli mamy, powiedzmy, ja postaram się to narysować w miarę równo, mamy pocisk, który wylatuje z taką prędkością z lufy. Ja sobie tę prędkość oznaczę jako V dwa prim, V dwa prim, czyli jest to prędkość, wróć, nie V dwa, tylko V jeden, bo pocisk jest numer jeden, czyli V jeden prim, czyli jest to prędkość pocisku, którą uzyskał w wyniku wystrzału, zaraz po opuszczeniu, zaraz po opuszczeniu lufy. No i teraz, w związku z tym, że ten pocisk wylatuje na zewnątrz, no to uzyskuje pęd. No i teraz, ponieważ pęd całości, czyli tego działa razem z tym pociskiem wynosił zero przed wystrzałem, to zgodnie z zasadą zachowania pędu, która mówi, że całkowity pęd izolowanego układu ciał jest stały, to zakładamy, że skoro na początku pęd był równy zero, to na końcu ten pęd musi być również równy zero. Co to oznacza? To oznacza, że jeśli ten pocisk został wystrzelony, to armata powinna doznać odrzutu. No i tutaj sytuacja komplikuje się o tyle, że armata jest ustawiona, armata jest ustawiona do poziomu, zgodnie z opisem zadania, ustawiona do poziomu pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Ja sobie to oznaczę jako kąt alfa. Ten kąt alfa jest, jest tutaj, czterdzieści pięć stopni. Co powoduje, że odrzut, odrzut, któremu ten, ta platforma razem z tym działem podlega, teoretycznie powinien być, zachodzić w przeciwną stronę, aniżeli leci pocisk. Pocisk w jedną, armata w drugą. Tutaj sytuacja się o tyle komplikuje, że ta armata stoi na jakichś szynach i w momencie, kiedy następuje wystrzał pocisku, ona doznaje odrzutu, ale my obserwujemy tylko jakby część tego odrzutu, to znaczy to, co dzieje się z armatą w poziomie, czyli w tym kierunku, w którym ta armata może się przesuwać. Zwróćcie uwagę na to, że odrzut zachodzi po skosie, po skosie, w dół i w lewo, po skosie tutaj, ale my obserwujemy efekt tylko w poziomie. Pytanie, czy cokolwiek dzieje się w pionie? Jak najbardziej tak. W momencie wystrzału, w momencie wystrzału następuje dociśnięcie tej platformy razem z tym działem, dociśnięcie do podłoża. Taki impuls zwiększenia siły nacisku, która z całą pewnością, ponieważ tu jest jakiś tam współczynnik tarcia, z całą pewnością w rzeczywistym przypadku miałaby wpływ na to, co się dzieje, bo to tarcie przez krótką chwilę byłoby zwiększone. My oczywiście nie będziemy uwzględniać tego impulsu dociskającego, dlatego że to jest jakby poza możliwościami z tych danych, tutaj za mało danych mamy na to, żeby to uwzględnić. Natomiast należy sobie zdawać sprawę z tego, że to nie jest tak, że ta część tego odrzutu skierowana w pionie, ona tutaj nie ma zupełnie w rzeczywistym przypadku znaczenia. No i teraz tak, proszę zwróćcie uwagę, że ja sobie tutaj teraz rozrysuję składowe tej prędkości. Ona jest pod kątem, więc jeśli pod kątem jest jakiś wektor, pod kątem do interesujących nas kierunków, w tym wypadku ten kierunek interesujący nas to jest kierunek poziomy, kierunek ruchu, no to trzeba to rozłożyć, trzeba to rozłożyć na składowe. Czyli tu będziemy mieli składową poziomą, a tu będziemy mieli składową pionową. No i teraz ja sobie pooznaczam je w taki sposób, żeby mi się to nie myliło, jako y, składowa prędkości po wystrzale pierwszego ciała, składowa x i składowa, oznaczę sobie jeden y, czyli to jest składowa tej prędkości w poziomie, składowa tej prędkości w pionie. Do tego miejsca mam nadzieję, że wszystko, że, że wszystko jest jasne. Teraz zakładam, że, yy, zakładam, że yy, armata się cofnie yy, z jakąś tam prędkością. Gdyby, może tak, gdyby nie było tego podłoża, gdyby to wszystko działo się gdzieś tam yy, w stanie nieważkości w przestrzeni kosmicznej, no to nastąpiłoby coś takiego. Ta armata cofnęłaby się, doznałaby odrzutu właśnie w tym, w tym kierunku. Uznajmy, że ta prędkość, która tutaj występuje, oznaczę ją sobie jako V dwa prim, czyli jest to prędkość odrzutu armaty i ona też jest rozłożona na dwie składowe, na składową poziomą, na składową poziomą i to jest V dwa X prim i składową pionową. To jest ta druga tutaj, o. I to jest V dwa Y prim. Mam dwie składowe, tak samo jak tutaj, rozłożyłem sobie to na części. Ok, tak to wygląda, jak chodzi o prędkości, rozkład prędkości. Pytanie, które może się nasuwać, dlaczego ten wektor, na wszelki wypadek o tym mówię, dlaczego ten wektor prędkości odrzutu nie jest taki sam jak wektor prędkości pocisku. No oczywiście masa pocisku jest wielokrotnie mniejsza niż, niż działa, w związku z czym ta prędkość odrzutu co do wartości będzie, ta prędkość odrzutu będzie co do wartości mniejsza niż prędkość pocisku. I teraz yy, korzystamy teraz z zasady zachowania pędu. Yy, ponieważ mamy dwa obiekty, no to rozpisujemy to w taki sposób, że pęd pierwszego ciała przed, pęd drugiego ciała przed zdarzeniem w układzie, czyli w tym wypadku jest to wystrzał pocisku, musi być wektorowo, suma tych dwóch pędów musi być równa, wektorowa suma tych dwóch pędów musi być równa wektorowej sumie pędów, wektorowej sumie pędów po, yy, po wystrzale, po wystrzale. I teraz tak, przed wystrzałem to jest ten moment, w którym patrzymy w tym równaniu, czy któryś z elementów przypadkiem nie jest równy zero. Po wystrzale będziemy mieli tak, yy, znaczy przed wystrzałem yy, pocisk jest nieruchomy, przed wystrzałem armata jest nieruchoma, czyli cała lewa strona będzie równała się zero.
Teraz zwróćmy uwagę na to, że nas interesuje tak naprawdę to, co dzieje się na kierunku, to, co dzieje się na kierunku poziomym, na kierunku poziomym. W związku z tym będę miał zero równa się P jeden x prim plus P dwa x, P dwa x prim, czyli tylko kierunek poziomy mnie interesuje. Dalej będę rozpisywał, będę rozpisywał to tutaj z definicji, ale najpierw pozbędę się, najpierw pozbędę się tych wektorów, które są na tym. W tym momencie trzeba uznać, który kierunek jest dodatni. Powiedzmy, że ja sobie założę, że wszystko, co jest skierowane w tę stronę, to jest wartość, wartość dodatnia, czyli pęd pocisku, pęd pocisku będzie dodatni, pęd armaty związany z odrzutem będzie, będzie ujemny, czyli będę miał zero równa się, już pozbywszy się tych symboli wektorów, P jeden x prim minus P dwa x prim. Czyli z tego wynika, że P jeden x prim musi być równe P dwa x prim. I teraz rozpisuję to z definicji. Z definicji pędu, no to oczywiście to jest masa razy prędkość. No i teraz to, co tutaj będę miał, jak ja rozpiszę, korzystając z tej definicji, no to będzie to wyglądało w taki sposób, że pęd pocisku, składowa pozioma. Pęd pocisku, masa pocisku jest małe m, czyli to będzie małe m. Prędkość w poziomie to jest V jeden, V jeden x prim i masa całego działa wraz, wraz z platformą to jest duże M i to będzie V dwa x, V dwa x prim. Z tego, co tutaj mam, e, mogę wyprowadzić wyrażenie na prędkość odrzutu armaty i to będzie wyglądało w taki sposób, że to będzie M V jeden x prim przez duże, duże M. I to jest jakby pierwszy etap zadania. Pierwszy etap zadania. E, Na razie mam tutaj w tym, w tym wyrażeniu dwie niewiadome, bo nie wiem, nie wiem jaka jest prędkość sto wartości, prędkość odrzutu armaty, bo to nie wynika z treści zadania. I nie wiem, jaka jest, nie wiem, jaka jest prędkość składowa pozioma, czyli są dwie niewiadome, ale mam jeszcze więcej danych, które są tutaj. Ja sobie teraz, żeby życie ułatwić, to skopiuję ten fragment, żeby zająć się drugą częścią rozwiązania. Moment. Może skopiuję sobie tylko treść z jedną i rysunki.
Okay. Może w ten sposób. Okej. No i teraz tak, teraz zwróćmy uwagę na to, że mamy jakby pozostałe dane, czyli wiemy, że droga odrzutu tego działa, droga odrzutu wynosiła trzy metry. Ta droga na rysunku jest tutaj. To jest odcinek, o który ta armata się cofnęła. No i teraz mamy tutaj dwie drogi jak gdyby rozwiązania, znaczy wykorzystania tych danych. Albo możemy wykorzystać kinematykę i równania związane z ruchem jednostajnie opóźnionym, no bo ta armata zaraz w momencie wystrzału zaczyna się cofać, ale że jest tarcie, no to to tarcie tę armatę zatrzyma. Czyli będziemy mieli sytuację, yy, sytuację, w której, w której siła tarcia będzie siłą hamującą, bądź będziemy mogli policzyć przyspieszenie, konkretnie opóźnienie ruchu i w konsekwencji wykorzystać informację o drodze hamowania, która jest, która jest tutaj zaznaczona. Możemy to zrobić prościej, bo to, gdzie można wykorzystać energię i pracę, to korzystamy z energii pracy, a nie z pracy i energii, a nie korzystamy z kinematyki. No i teraz w tej sytuacji właśnie, powiedzmy, że ja wezmę tą armatę i będę się zastanawiał, jakie siły na tą armatę działają. No to w trakcie ruchu tej armaty do tyłu będą działać tutaj trzy siły tak naprawdę. Będziemy mieli siłę grawitacji skierowaną pionowo w dół. Tu jest siła grawitacji. Będziemy mieli siłę sprężystości skierowaną pionowo w górę, która równoważy tę siłę grawitacji. I będziemy mieli, jeśli armata przesuwa się na skutek odrzutu w tę stronę, no to jeszcze będziemy mieli siłę oporu, czyli powiedzmy siłę, siłę tarcia. Siłę tarcia. Tak to wygląda. Czyli yy, siłą, która wykonuje pracę nad armatą, pracę polegającą, której skutkiem jest hamowanie tej armaty, jest siła tarcia. Jak spojrzymy na ten rysunek, no to tak, z definicji, to jest drugi etap jak gdyby, z definicji tarcia mamy, że jest to współczynnik tarcia razy siła nacisku. Jak spojrzymy na rysunek, to yy, siła nacisku jest konsekwencją ciężaru, czyli to będzie współczynnik tarcia razy siła grawitacji, czyli siła ciężkości. Czyli tarcie, które tutaj występuje, to będzie współczynnik tarcia, masa tego pojazdu razy przyspieszenie, razy przyspieszenie ziemskie. To jest, to jest tarcie, które, siła tarcia, która wykonuje pracę nad platformą, pracę, która polega na zatrzymywaniu, zatrzymywaniu tej platformy.
No i teraz trzeci element. Teraz my możemy wykorzystać związek pracy i energii, czyli tak, na początku, na początku ta armata ma energię kinetyczną. Energię kinetyczną związaną z doznanym odrzutem, no bo zaczyna się poruszać, czyli ma energię kinetyczną. Na końcu ta energia kinetyczna jest równa zero, dlatego że droga odrzutu wynosi trzy metry, co oznacza, że po tych trzech metrach ta platforma się zatrzymuje na skutek obecności siły tarcia. Czyli energia kinetyczna nie znika oczywiście, tylko zostaje zamieniona na przykład na ciepło poprzez wykonanie pracy przez siłę tarcia. Czyli mamy energia kinetyczna plus praca wykonana przez siłę tarcia równa się zero. I teraz e, zwróćmy uwagę na to, że ta energia kinetyczna e, jest to masa tego pojazdu razy prędkość odrzutu, czyli właśnie to, czyli to jest ta prędkość, którą ta armata uzyskała w wyniku wystrzału, czyli V dwa x prime, czyli będziemy mieli V dwa x prime do kwadratu przez dwa, to jest energia kinetyczna tej armaty. Praca siły tarcia, no to będzie tak, siła tarcia, czyli współczynnik tarcia razy masa razy przyspieszenie ziemskie, siła tarcia, razy droga, na której wykonywana jest ta praca i razy kosinus, i teraz uwaga, stu osiemdziesięciu stopni. Dlaczego? Dlatego, że pojazd przesuwa się w lewo, czyli przemieszczenie jest w lewo, przemieszczenie jest w lewo, a siła działa w prawo. Czyli kosinus stu osiemdziesięciu stopni, kosinus stu osiemdziesięciu stopni jest minus jeden i to wszystko ma się równać zero. Czyli będziemy mieli jeszcze raz, może tak, żeby tutaj od razu uprościć, to masę możemy z tych równań wyrzucić i będziemy mieli tak, V dwa x prime do kwadratu przez dwa minus F G S minus F G S równa się, równa się zero, czyli prędkość, yy, prędkość V dwa x z tego równania wynika, że ona powinna być równa dwa F G S pod pierwiastkiem. Dwójka na drugą stronę, tu jest kwadrat, czyli dostaję takie wyrażenie. I teraz popatrzcie, mam z jednej części zadania wyrażenie na prędkość, z drugiej części zadania mam wyrażenie na tę samą prędkość, jakby z drugiej strony na to patrząc. Czyli tak naprawdę mam dwa, dwa wzory, jeden, ja je skopiuję, jeden wzór, jedno równanie, uzyskane z zasady zachowania pędu i drugie równanie uzyskane z tego drugiego etapu, ale też, też związane z tą prędkością poziomą, poziomą armaty. Ponieważ to są te same prędkości, więc mogę to ze sobą porównać i będę miał M V jeden x prim przez M, to jest z tego równania, równa się pierwiastek z dwa F G, dwa F G S. I teraz zwróćmy uwagę na to, że te F, V jeden x prim, V jeden x prim to jest składowa pozioma prędkości, która tak naprawdę jest główną niewiadomą w tym zadaniu. Popatrzcie, mamy znaleźć szybkość początkową pocisku. Ta szybkość początkowa pocisku, szybkość początkowa pocisku to w odpowiedzi jest V zero, ale to jest w moich oznaczeniach to jest V jeden prim, V jeden prim, czyli to jest to. Eee, zobaczmy, te prędkości tutaj są ze sobą związane właśnie w taki sposób. Zwróćmy uwagę, że tu jest kąt alfa, który zgodnie z treścią zadania to alfa to jest czterdzieści pięć stopni, czyli mam nadzieję, że z tego rysunku widać, że jak zapiszę coś takiego, to to będzie kosinus tych czterdziestu pięciu stopni. Przyprostokątna przy kącie do przeciwprostokątnej to jest kosinus e, alfa, czyli V jeden x prim to jest V jeden prim kosinus alfa, przy czym zwróćmy uwagę na to, że ta prędkość jest główną niewiadomą w tym zadaniu. Jeśli ja teraz to podstawię tutaj, no to dostanę coś takiego, że mm, będę miał m V jeden prim cosinus alfa przez duże M równa się pierwiastek z dwa F G S. Czyli ponieważ to jest moja niewiadoma, no to po przekształceniu dostanę, że V jeden prim będzie się równało M pierwiastków z dwa F G S przez M cosinus alfa. Przez M cosinus alfa. I teoretycznie jest to e, odpowiedź do zadania. Jak spojrzymy tutaj, ja sobie może to skopiuję. Zobaczmy, porównajmy, czy to będzie to samo. Oczywiście tutaj w odpowiedzi jest to oznaczone jako V zero, ale reszta, reszta się zgadza. Po podstawieniu danych oczywiście otrzymalibyśmy z tego w przybliżeniu dziewięćset siedemdziesiąt metrów na sekundę. Zobaczcie, podsumowując teraz, mam tak, po pierwsze, jeszcze raz, jak mam wystrzał, wybuch czegoś albo zderzenie, korzystam z zasady zachowania pędu. Tu komplikacja polega na tym, że to jest pod kątem, więc Trzeba porozkładać na składowe i zastanowić się, które składowe prędkości nas interesują. Po czym korzystamy z drugiej części informacji w zadaniu, czyli z tej drogi odrzutu i współczynnika tarcia. Musimy sobie wyobrazić, że to coś startuje, a następnie pod wpływem tarcia zostaje zatrzymane. Można to zrobić, naj, naj, najlepiej to zrobić ze związku energii z pracą, bo to wtedy będzie najkrótsze rozwiązanie, ale oczywiście jak komuś nie pasuje to, to można by zastosować wzory z dynamiki i kinematyki, tyle że to byłoby po prostu znacznie dłuższe rozwiązanie. W ten sposób, powtórzę raz jeszcze, dostałem wyrażenie z zasady zachowania pędu na tą prędkość poziomą odrzutu armaty, a tutaj mam wyrażenie na prędkość poziomą odrzutu armaty związane z parametrami tego hamowania. Po z porównania i spostrzeżenia, że szukana przeze mnie prędkość to jest e, wartość, e, wartość e, znaczy jest związana z wartością, z wartością tej składowej poziomej, no to jestem w stanie uzyskać to, to rozwiązanie.